Dziś obchodzimy 80. rocznicę apogeum Rzezi Wołyńskiej. Jest to dla nas dzień tragiczny. Wspominamy wszystkich pomordowanych na Kresach. Wspominamy tych, którzy również i pomagali Polakom, czyli Ukraińcom, sąsiadom, którzy pomagali Polakom przetrwać tą nawałę banderowską. Proszę Państwa, w Dzierżoniowie Stowarzyszenie Kresowia wspólnie z Urzędem Miasta i z Radą Miasta zorganizowaliśmy uroczystości dwudniowe.
11 lipca 1943 roku ukraińscy nacjonaliści spod znaku OUN-UPA dokonali ataków na co najmniej kilkadziesiąt polskich miejscowości na Wołyniu. W ich wyniku tego jednego dnia w często bardzo, bardzo brutalny sposób zostało zamordowanych około 10 tysięcy Polaków, głównie z powiatów włodzimierskiego i horochowskiego. Krwawa Niedziela była punktem kulminacyjnym rzezi wołyńskiej, zaplanowanej i przeprowadzonej przez ukraińskich nacjonalistów w latach 1943-44 akcji, która miała na celu masową eksterminację ludności polskiej. Zorganizowane mordy na Polakach miały miejsce na terenie Wołynia, ale także Małopolski Wschodniej. Szacuje się, że w tym ludobójstwie zginęło co najmniej 50 tysięcy Polaków. Tragedia Polaków na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej długo musiała czekać na odpowiednie upamiętnienie. W czasach PRL-u ten temat był przemilczany. Dopiero w III Rzeczypospolitej tej kwestii powoli zaczęto nadawać odpowiednią wagę. W końcu w 2016 roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił 11 lipca Narodowym Dniem Pamięci Ofiar Ludobójstwa dokonanego przez ukraińskich nacjonalistów na obywatelach II Rzeczypospolitej. I szanowni Państwo, w tym szczególnym dniu nie zapominajmy, do czego potrafi doprowadzić nacjonalizm i miejmy w pamięci wszystkie ofiary tych tragicznych wydarzeń.
W niedzielę w kościele pod wezwaniem Królowej Różańca Świętego o godzinie 10:30 z udziałem zaproszonych gości, z udziałem licznie zgromadzonych wiernych w kościele. Po uroczystej mszy świętej i homilii wygłoszonej przez księdza dziekana udaliśmy się w procesji pod pomnik pomordowanych duchownych na Kresach. Tam na spotkaniu wspomnieniowo-modlitewnym wysłuchaliśmy hymnu państwowego, powspominaliśmy zmarłych duchownych, jak również innych pomordowanych osób cywilnych.
Dziś spotykamy się na cmentarzu przy pomniku kresowym na głównych uroczystościach upamiętniających 80. rocznicę Rzezi Wołyńskiej. Jak widać, dosyć licznie przybyła tutaj ludność nie tylko kresowa, lecz również i cywilna, miejska, i pozamiejska. Także cieszymy się z tego faktu radosnego, że dzisiaj jednak mimo upływu 80 lat od faktu ludobójstwa, dzisiaj spotykamy się tu w tak licznym gronie.
Jest tutaj sporo osób zrzeszonych w Stowarzyszeniu Kresowian, którzy bardzo dbają o tą pamięć, nie tylko w postaci takich uroczystości jak dzisiaj, które wspólnie organizują razem z nami, ale i są różne wydawnictwa, jak kroniki, książki, które właśnie tej tematyce są wydawane, ale też są takie bardziej rozrywkowe wydarzenia, jakimi są tradycje kresowe, które obchodzimy tutaj w Dzierżoniowie. Wspominamy, jakie tradycje były właśnie na terenach Kresów.
Jest wiele osób, które przeżyły tragedię, w tym mówiący do Państwa <laughs> również, jako dziecko oczywiście. Cieszę się z tak licznego przybycia i cieszę się, że media towarzyszą nam w tej uroczystości. Widzę, że przybyli burmistrzowie poszczególnych miast ziemi dzierżoniowskiej, wójtowie. To cieszy.
Bardzo dużo i uważam, i tak nawet obserwuję, że z roku na rok coraz więcej. I w sytuacji, kiedy w zeszłym roku wybuchła wojna na Ukrainie, kiedy bardzo dużo pomagaliśmy właśnie obywatelom Ukrainy, kobietom i dzieciom z Ukrainy, z jednej strony nasze wielkie serce i pomoc, ale z drugiej strony pamięć dla tych osób, które zostały zamordowane tam właśnie w latach 39-45.
Jak wspominam, tragicznie wspominam. Ja osobiście przez 3 lata, przez 2 lata prawie z mamą chowaliśmy się, bo ojca nie było, był na wojnie. Z mamą chowaliśmy się po lepiankach, po lasach, po sąsiadach, po fabrykach, gdzie tylko było możliwe, żeby przetrwać ten okres. No i szczęśliwie te 22 miesiące przeżyliśmy szczęśliwie i z tego cieszymy się wszyscy.
Członkowie Stowarzyszenia Kresowego bardzo chętnie włączają się w spotkania z młodzieżą. To są tak naprawdę najlepsze lekcje historii, kiedy oni są i opowiadają o tych wydarzeniach, które się odbywały. Dzisiaj mamy osoby, które są przede wszystkim dziećmi czy wnukami tych osób tam zamordowanych, ale z pokolenia na pokolenie te tradycje są przekazywane, ale przede wszystkim wspomnienia są przekazywane.